Ta piosenka to dla Państwa, You are the best. A teraz wyprostowaną ręką aż do końcówki butów, aż do paluszków. Trzeba się niestety tutaj trochę powysilać. I rączki w górę. I na koniec jeszcze ostatnie ćwiczenie, Mikołaju. Dobrze, proszę Państwa, to jesteśmy gotowi na miejsca. Gotowi? Start! Uczestnicy mają do pokonania dwukrotnie większy dystans.
Ten najmłodszy też? Ten najmłodszy też biegł. No, gratulacje, chodź, dostaniesz wspaniały medal jeszcze dla taty. Również. Wujka, tak, dziękujemy. Gratuluję.
Oddaję numerek.
Ciężko, ciężko było? Tak. Następnym razem będzie lepiej, ale trzeba troszeczkę. Gratuluję. No, fajnie. Sportowcy muszą biegać. O, widzę. Dobra forma na mecie, świetnie. Również witam, witam serdecznie. O, gratulacje. Gratulacje. Gratulujemy. Już mamy medale. Gratulujemy. Ciężko było? Ciężko było? Dobrze było, no.
Światełek to nie ma nam potrzeby, bo to kamizelki mamy założone w dzień szli, także tutaj jest, jest ten. A kamizelki mamy założone, także oni mają jeszcze chorągiewki założone. Także to jesteśmy widoczni bardzo dobrze. Teraz będziemy wręczali dla przebierańców.